Dobra, mordeczki, tutaj macie wygranego wyniki z konkursu na PaySafeCarda, więc dobra, y, z tym zgłoś się do mnie na Discorda, Discorda masz w opisie i my sobie już to dogadamy, więc dobra, lecimy już do odcinka. Więc siemeczki, siemeczki, jestem Mityczny, a w dzisiejszym odcinku to jest taki poradnik na moim kanale pierwszy. Pokażę wam, jak pobrać multi, e, multiplayer e, i Among Us. Among Us z multiplayerem i jak dodać to na, sk- e, jak dodać to na Steama. I będziecie, od razu wam mówię, w tym Among Usie będziecie mieli skiny, pety, będziecie mieli wszystko. Więc co, bez przedłużania, jeżeli wam się odcinek spodoba, to zostawcie tą łapę w górę i subskrypcję, bo naprawdę mój kanał się rozrasta, dziękuję wam. Yy, Na tą chwilę jest yy, prawie sto wyświetleń na moim kanale w poprzednim filmie. Tutaj macie yy, chyba jeden komentarz. Tak, jeden komentarz raczej będziecie mieli. Nie, to było y, ostatnie subskrypcje. Tutaj wam się pokazuje ostatnie subskrypcje. Jeżeli chcecie też być tutaj w następnym odcinku, to zostawcie subskrypcję, a w następnym odcinku pojawicie się. Więc co, bez przedłużania zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i dzwoneczek, a my co, lecimy! Dobra, jesteśmy sobie już tu u mnie na pulpicie i dobra, mm, szybko wam pokażę, e, co zrobić. O, tutaj było moje nagranie, więc dobra. Mm, pokażę wam szybko, co zrobić, żeby pograć. E, pograć. No pobrać, no w sumie też pograć. Dobra, waszą przeglądarkę, ja tutaj wszedłem. No i dobra, wpisujemy tutaj, wy będziecie mieli link w opisie, więc zajrzyjcie do opisu. Mm, No i dobra, klikacie sobie y, tam w opis, wchodzicie w link i to jest Steam Unlocked Among Us. Mm, Wy będziecie już na stronie, klikacie sobie, jeżeli chcecie też tak zrobić tak jak ja, czyli wpisujecie to, klikacie sobie tutaj Steam Unlocked, Free Steam Games, Pre, coś tam. No i dobra, jesteśmy tutaj. Mm, Nie, nie chcę tłumaczenia, więc dobra. Mm, Wpisujecie sobie tutaj trzy title, Among, Among Us. Mm, ja mam nie za dobry internet, więc to się trochę będzie wczytywało. No ale dobra, jak widzicie, mamy tu Among Us Free Download. To jest najnowsza wersja i multiplayer, klikamy sobie w to. Tutaj macie naprawdę dużo gier, więc polecam mm, pobierać z tej strony. Więc dobra, mm, tutaj mam Among Us, klikam sobie tutaj. Ja, żeby wam to zaprezentować, kliknę też. Tutaj widzicie, macie wymagania, screeny, więc dobra, klikacie sobie tu, cyk, wpisujecie tutaj kod, chapter T D W, moim, tutaj jest u mnie, więc dobra. No i przenosi was na taką stronę. Mm.
Dobra, i tutaj jak przeniesie was na tą stronę, czekamy tutaj pięć sekund. Tutaj nie za dużo, no pięć sekund, no. I klikamy Download Now. Po czym jak klikniemy, mm, jeżeli wam będą takie stronki się wyświetlać, to po prostu kasujecie to i znów Download Now. I jak widzicie, wyświetlił mi się taki komunikat Your download start now. I jak widzicie, Among Us mi się tu zaczyna pobierać. Ja go nie będę pobierał, bo ja już mam pobrane. Więc dobra. Lecimy i pokażę wam, jak to zrobić. Dobra, lecimy sobie już dalej. Mamy tutaj, wypakowaliśmy Among Us, klikamy sobie dwa razy. Mamy tutaj Among Us. Klikamy sobie, klikamy sobie na to dwa razy. Tutaj macie Among Us. Dajcie sobie to na pulpit, ja tego nie będę dawał, bo ja mam już. No i dobra, jeżeli będziecie mieli już to na pulpicie, klikacie sobie dwa razy i jak widzicie, macie Among Us. Możecie sobie już kliknąć dwa razy i grać, ale ja wam pokażę jeszcze, jak, jak dodać to na Steam, tak? Więc dobra, wchodzimy sobie w Steama. Dobra, Steam się już tu wchodzi. Lecimy, lecimy. Tutaj jak jesteśmy już na Steamie. Klikamy sobie dodaj grę tutaj w rogu i dodaj grę spoza Steam. I otworzy wam się takie coś, nie reklamy. Dobra, otworzy wam się takie coś, klikacie sobie tu prze... Wchodzicie, szukacie sobie folderu mm, Among Us. No i po prostu wybieracie Among Usa. Among Us, cyk, dodaj wybrane programy. No jak widzicie, będziecie mieli tu już Among Usa. I po prostu jedyne co klikamy, to klikamy graj. I po prostu mamy już Among Usa. No ale jeżeli tak na szybko, Among Us nam się wczytał. No tutaj chwilę będzie nam się wczytał. Czekajcie. Więc dobra. Sorry, że wszedłem jeszcze raz. I dobra. Jeżeli chcecie sobie dodać pulpit, tak jak ja tu mam, to po prostu wchodzicie sobie w folder, klikacie prawym, klikacie wyślij do i klikacie pulpit. I stworzy wam się takie coś i sobie ustawiacie. Jeszcze raz wam pokażę. Hmm. Jesteśmy sobie w Among Usie. No i na przykład, nie wiem, lokal sobie tu szybko stworzę. Mój nick. No i jak widzicie, mamy wszystkie pety. Hmm. Pokażę wam tutaj chaty, mamy wszystkie. Mamy wszystkie pety. No i mamy wszystkie skiny. No i jeżeli wam się odcinek spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, bo mnie to pomaga i zachęca mnie do nagrywania następnych odcinków, więc co? Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i na razie.